Piotr Figura, Leon Karciński, Próba biografii. Rozdział pierwszy. Dom rodzinny, szkoła i wiele niewiadomych. Leon Karciński urodził się 22 sierpnia 1868 roku w rodzinie szewca Jakuba Karcińskiego i Zofii z Wojtalików w Pruchniku. W domu pod numerem 157 przy ulicy Wolskiej. Pruchnik w połowie XIX wieku, należący administracyjnie do powiatu jarosławskiego, był czterotysięcznym miastem, w którym 75% mieszkańców było Polakami, a 25% Żydami. Leon nie był jedynakiem. Miał rodzeństwo, najstarszą siostrę Cecylię, starszego brata Ludwika, młodszego brata Władysława oraz młodszą, przyrodnią siostrę Bronisławę, która była córką drugiej żony Jakuba Karcińskiego, Cecylii, z domu Potyrała. Dzieci w rodzinie Karcińskich było jeszcze więcej, ale kilkoro zmarło w niemowlęctwie. Między innymi bracia Kryspin, który żył 10 miesięcy, i Stanisław, który żył 3 miesiące. Karcińscy byli od pokoleń szewcami. Szewcem był również ojciec chrzestny Leona, Franciszek Guniak, a matka chrzestna, Antonina Ledwożyw, była żoną szewca. Nikt zatem nie zdziwiłby się, gdyby Leon został rzemieślnikiem w rodzinnej miejscowości. Los jednak przewidział mu inną rolę: spory awans społeczny i przeprowadzkę około 100 kilometrów na południowy zachód od rodzinnego miasta. Po ukończeniu czteroletniej szkoły powszechnej w Pruchniku, mając lat 12, Leon Karciński poszedł do gimnazjum. W tamtych czasach było to bardzo trudne i kosztowne. Nauka była wtedy płatna. Koszty zakwaterowania też musiał ponosić uczeń. Czy rodzinę szewca było na to stać? To raczej wątpliwe. Najprawdopodobniej więc to dzięki materialnej pomocy wuja, księdza Walentego Wojtalika, ówczesnego proboszcza parafii świętych Piotra i Pawła w Nowym Żmigrodzie, Leon poszedł do Cesarsko-Królewskiego Gimnazjum w Jaśle.
Uczył się w nim 8 lat, od września 1880 do czerwca 1888 roku, kiedy to zdał maturę. Przez ten czas zapewne również w Jaśle mieszkał. Fakt, że Karciński uczył się w Jaśle, a nie w bliższym przecież Próchnikowi Przemyślu, może świadczyć o tym, że ksiądz proboszcz chciał mieć na swojego podopiecznego oko. Skoro łożył na jego wykształcenie, to chciał na bieżąco śledzić jego postępy. Co było dalej? Czy po zdaniu matury Karciński ukończył seminarium, ale nie został wyświęcony na księdza? Tak mówi wieść gminna i jest w niej ziarno prawdy. Nasz bohater rzeczywiście był w seminarium duchownym w Przemyślu. Jak informują oficjalne dokumenty, Leon Karciński wstąpił do niego w rok po zdaniu matury, jesienią 1889 roku, jednak był tam maksymalnie jeden rok akademicki. Jego nazwiska próżno szukać na listach alumnów z lat późniejszych. Co wtedy się stało? Być może zmienił uczelnię, być może zmienił kierunek studiów, ale nawet jeśli swoją edukację zakończył na jednym tylko roku, czego na ten moment nie jestem w stanie potwierdzić, to i tak zyskał pewien akademicki szlif, który w tamtych czasach dostępny był nielicznym. Był w pewnym sensie wybrańcem losu. Kolejne lata życia Leona Karcińskiego okryte są tajemnicą. Nie udało mi się ustalić, co robił w latach 1891-1897. Możliwe są różne scenariusze. Dalsze studia, powrót do Pruchnika, wyjazd do jakiegoś wielkiego miasta, może emigracja do innego państwa. Nie wiem, co wtedy robił Leon Karciński. Pewien ślad odnalazłem w dzienniku krakowskim Czas z 1997 roku, z 16 listopada.
W notatce pod tytułem Ze sfer kolejowych czytam, iż niejaki Leon Karciński, rewident taboru kolejowego, został mianowany kontrolerem ruchu przy dyrekcji kolejowej w Krakowie. Czyżby przyszły burmistrz pracował w krakowskiej kolei? Nie jest to wykluczone. Praca rewidenta była bardzo odpowiedzialna i polegała na oględzinach stanu technicznego wagonów i lokomotywy przed wyruszeniem pociągu w trasę lub po jej zakończeniu, a także drobnych naprawach. Była to praca w dużej mierze fizyczna, której z pewnością podołałby 29-letni mężczyzna. Jednakowoż matura i rok studiów w seminarium, przynajmniej rok studiów, dawały wykształcenie, które dzisiaj można by porównać do niepełnego wyższego. Czy ktoś z taką kartą mógł zostać fizycznym pracownikiem kolei? Spodziewalibyśmy się raczej, że powinien mierzyć trochę wyżej. Nie mam zatem pewności, czy wspomniana notatka prasowa dotyczy interesującej nas postaci. Zwłaszcza, że jej dalsze losy znamy dość precyzyjnie.